Proszę Państwa, oto w tej chwili rusza właśnie procesja wawelska tutaj spod wieży tej baszty złodziejskiej koło pięknej akacji, koło wejścia do Smoczej Jamy, tej górnej, gdzie płaci się kasę. Tu widać rusza, prawda, procesja. Widać, że jesteśmy na, na Wawelu, prawda, że tutaj całe oddziały wiernych z fenetronami, ze sztandarami. To jest chyba Matka Boska Bolesna od, od Franciszkanów, prawda. Tutaj są i, i głośniki, żeby ludzie wiedzieli, co się dzieje. Tu różni jacyś, nie wiem, co to za organizacje reprezentują. Różne poczty sztandarowe, prawda? Nie wiem, czyżby to Rycerze Chrystusa Króla, ale tak, chyba tak, bo widać tutaj, widać tutaj ich, nie, no to natankowcy górą, tu się, tu ich, a biskup ich tutaj dopuścił, nie pogonił, co mi się bardzo podoba, bo mało gdzie ich tolerują. Niektórzy ich bardzo nie lubią, prawda, kobiety też są tutaj, no a tu całe oddziały zakonniczek, prawda, większość zamaskowana. To wszystko zależy chyba od zgromadzenia, jaki tam jest rygor i nakaz. No ale widać, że przytłaczająca większość jest zamaskowana. Prawda, tam widać wieżę senatorską, biją dzwony wawelskie, prawda. Widać, że różne zgromadzenia tu są reprezentowane. Bardzo wielki oddział sióstr zakonnych z Krakowa i okolicy. No widać, że nie wszystkie zgromadzenia są tak rygorystyczne, bo nie wszyscy są zamaskowani, prawda? No. A tu słychać, już śpiewy włączyli w końcu. Coś nie bardzo im to włączanie nagłośnienia wychodzi. No tak z przerwami. Coitus interruptus. <laughs> Niektóre siostrzyczki pięknie zamaskowane, prawda? No ale teraz powinno się ukazać i baldachim z monstrancją i arcybiskupem. No koncelebra była duża, nie wiem, czy wszyscy koncelebransi będą maszerować, czy wszyscy koncelebransi będą maszerować do rynku, czy tylko, czy tylko, no teraz z kolei zakonnicy, których jest znacznie mniej. O, służba zdrowia, prawda, z kwiatkami. Nie wiem, co to jakiś, nie wiem, czy to służba maltańska, czy jacyś, jakieś inne stowarzyszenie. Ja się na tym nie znam, co to jest. Jakieś łańcuchy tutaj, kawalerowie ci. Jak, wiedziałem, jak to się nazywa, ale zapomniałem. Zapomniałem, jak oni się nazywają. O, tutaj dzwonią, dzieci sypią kwiatki, prawda?
Za nimi.
O, tutaj w końcu są, w końcu są celebransi. Tu chyba władze rektorskie. Tutaj pełno celebransów, ale coś widzę normalnych księży, a tych, a tych nowo wyświęconych coś nie bardzo. Trzeba na chwilę przyklęknąć, prawda? Bo tutaj jest monstrancja i arcybiskup baldachim. I tutaj jeszcze widać orkiestrę wojskową. Ci od Bractwa Kurkowego i na pewno od innych organizacji. No, orkiestra gra bardzo dobrze. Nie wiem, czy to pan Bosak osobiście się też zjawił. Tak, to chyba pan Bosak jest. A, i ten, i Braun, no to tu jest Konfederacja reprezentowana. Bosak i Braun dopisali. No i ja teraz tutaj tylko podchodzę do, do ołtarza, do którego teraz się podejść da, bo jest, znaczy nie do końca, bo na górę na pewno nie wpuszczają, no ale tu widać kaplicę zygmuntowską i ołtarz. No to by było na tyle. Amen.